Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej czasówce z Tomb Raider Anniversary, już trzeciej, że tak powiem, od końca. I tym razem zabierzemy się za poziom sanktua- Sanktuarium. Oj, przepraszam. E, tak, oczywiście zły profil nastawiłem. E, tak, Sanktuarium Dziecięcia, zaczynamy. Powtórz poziom. Tak, próba, cza- e, próba czasu. I może weźmiemy piankę, bo ten strój mi się wyjątkowo podoba. Okej, czekajcie, zobaczymy tylko, czy kody mam włączone. Nie. Okej. Wszystko jest, jak być powinno. Okej. Z głowy nasze kochane mumie. Znaczy kochane i niekochane, to takie trochę naciągane. Tak pseudo-kochane. Tak, teraz mamy nieprzyjemną zagadkę z tymi e, hieroglifami. E, ale ja ją jakoś tak zapamiętałem już po przechodzeniu, e, że tak powiem, <clears throat> gry normalnie. <clears throat> E, no tak, ten poziom jest ogólnie dość długi, cóż, ale za to jest przeze mnie właśnie w miarę lubiany, chociaż tak czasami ciężko to nazwać. Bo gdyż tutaj jest dość dużo nieprzyjemnych rzeczy i mam nadzieję, że jakiś faili nie popełnię. Właśnie na przykład z tymi blokami czy coś. O tak, okej. No i po przejściu y, ogólnie Egiptu się dostaje y, fajny kod, ale, ale ja nie mogę go dostać, bo jeszcze nie mam skończonego y, obelisku Kamon. Jeszcze po skończeniu tego poziomu zostaną nam dwa poziomy. Świątynia Świętego Franciszka i obelisk Kamon. Okej. Dobra, my idziemy tymczasem do naszej pierwszej sali. Sali z pierwszymi tymi, no, dźwigniami. Ogólnie ten poziom mnie stresuje bardzo, <laughs> bo nie dosyć, że jest długi, to jeszcze jest dość ciężki. I na całą czasówkę. Mam nadzieję, że za dużo faili nie popełnię, aczkolwiek z moim talentem to różnie bywa. Bo ostatnio jak sobie przechodziłem tak sam dla siebie, to o, to słabo mi poszła ta czasówka. Znaczy przeszedłem ją, ale, e, ale no, było ciężko. Więc ciekawe, jak pójdzie mi tym razem. Mam nadzieję, że nie... Nie! Bez, e, bez bagowania, Lara, bez bagowania. Wow! Kurde.
Ja sobie wolę poczekać, aż ten drążek sobie właśnie się schowa, się pojawi drugi raz. Nie ma co... Wow, ja myś- myślałem, że ta ściana mnie zgniecie, aczkolwiek e, poszczęściło mi się. Eee, wow, jakim cudem w ogóle. Okej, na razie jest e, dostojnie, e, że tak powiem. Okej, idziemy teraz do pierwszego, e, pierwszej kolumny. Ogólnie ten układ kolumn też sobie zapisałem, tak że tak powiem, w myślach, e, bo on jest trochę ciężki do zapamiętania czasami, e, bo w tej drugiej sali zwłaszcza mam gorzej z tym zapamiętaniem, ale myślę, że nie będzie aż tak źle. <laughs> Aczkolwiek ta czasówka jest stresująca i się boję o siebie. Okej, teraz... Wow! Wow, jakim cudem ja tutaj ostatnio bezczelnie spadłem i to było smutne. Okej, na razie mi idzie, że tak powiem, dobrze, aczkolwiek nie chcę zapeszyć, bo jak zapeszę, to będzie źle. Okej, teraz mamy przedostatnią kolumnę e, i będziemy mogli ostatnią kolumnę uruchomić i potem sobie pójdziemy po nasz Ankh starożytny. Dobra. Idziesz, Lara, idziesz. Uuu, tak, e, stresik, stresik. Tak, tutaj też mam stresik. Okej. Jestem w sumie trochę w szoku, bo nie myślałem, że tak ładnie mi pójdzie z tą pierwszą komnatą. Zobaczymy, jak w drugiej mi pójdzie. Na razie żadnej śmierci nie popełniłem. I z tego jestem z siebie dumny.
Dalej. Nie ma, nie chcę marnować czasu na to, żeby patrzeć, jak sobie dźwignia będzie się przełączać. Okej. Tak, klucz do sukcesu. Ogólnie tak, tu musimy iść. Yy, yy, przy, okej. Musimy iść pociągnąć dźwignię. Mm, dwadzieścia trzy minuty i praktycznie, że tak powiem, koniec sali pierwszej. Tak, koniec pie- części pierwszej. <laughs> Potem będzie jak zwykle gorzej, ale co tam. Tutaj, te, tutaj znalazłem taki fajny sposób, że jeśli ma się dość dużo życia, to można od razu spaść na ten most i nie trzeba sobie marnować czasu na wchodzenie z powrotem po tych kolumnach do tego pomieszczenia. Oh, yeah. Dobra. O, widzicie? Można sobie spokojnie, jak ma się co najmniej tak z jedną czwartą życie, to można spokojnie tak zrobić. Wow. Dobra. dwadzieścia dwie minuty. Powiedzcie mi, czy mi się uda. Znaczy, udać może i mi się uda, ale czy uda mi się w dobrym czasie? Bo to jest zastanawiające. Okej. Jesteśmy w domu. Znaczy w domu w sensie e, pierwsza komnata jest e, accomplished. Teraz będzie e, gorzej, bo ta druga komnata jest trochę trudniejsza. Zawsze dla mnie jest, ona jest trudniejsza. Okej. Tak mi się zawsze wydawało, że jest dw-, są dwa te centaury, aczkolwiek e, chyba coś się pomyliłem. Trochę, bo jednak chyba jest tylko jeden. E, no właśnie, i tutaj jest moment, gdzie e, łatwo spaść i to będzie mnie gubiło. Mm. Ja tu nie chcę być. Tu muzyka jest taka dziwna. O, pomocy. Oczywiście, Lara, oczywiście. Byś się wysiliła, gdybyś ci się udało. A mógłby mieć taki ładny czas, no nie? Ajdź! <laughs> Oj. A tu mi idzie ładnie, tylko zawsze Lara się tu nie łapie. <clears throat> No, nareszcie. Jezu, komórko, zamknij się. To, że nie masz baterii, to nie moja wina. Znaczy, trochę moja, bo miałem... <gasps> Nie! No nie, to niemożliwe! Co za bęcwał mnie zrzucił! Nienawidzę cię! Co za kurwiarz! Za przeproszeniem. No bęcwał cholerny mnie zrzucił. Ja go zar- zarąbię. A było tak ładnie. Mogę mieć taki ładny czas, ale nie! Po co? Kurna, nie? Po co mieć ładny czas? W dupę. Boże, nienawidzę tego w tej grze. Jakieś gówno mnie zwali i, i no i fajnie, nie? No i sobie graj. No Boże, co to jest za kurpip? Chciałem powiedzieć o Larze, że jest kurpip, ale chyba jednak się powstrzymam. Jezu, już straciłem minutę na spinaniu się po tych kolumnach. To jest naprawdę za dużo. Co za bęcwał z tego małego... Z tej małej... No nareszcie, Jezu! Ja nie myślałem, że to jest takie trudne. Ach, no trudno, nie będę miał jednak tego idealnego czasu, bo ogólnie miałem bez ani jednej śmierci, ale e, no cóż, nie udało się. Zawsze musi być jakiś fail, bo jakieś brzydkie małe główienka muszą mnie zabić. Ale to jest inna sprawa. Wow! Co to? Dlaczego, dlaczego ta muzyka się włączyła tutaj? O Jezu, boję się. No nie! No kur... No przecież... Och! Nienawidzę tej części. Tamta część była taka spokojna, a tutaj muszę się tak denerwować. Bo jakieś gówno mnie zabiło. No dalej. Tutaj trzeba uważać. Ale z moim uważaniem to jest ogólnie... Aha, tak, mam tutaj, bo ogólnie... O Jezu! No kurwa! Ogarnij się ty. E, tak, ogólnie musimy jeszcze niżej.
Okej, okej, okej. Ech. Ech, dlaczego ja muszę się tak denerwować? Mogło być tak ładniej, ale nie, no ta gra jest bezczelna, jak widzicie. Nie można mieć ładnego czasu. A co? A nie. Jezu, ja w tej sali nie umiem się nigdy ogarnąć. Tak, ja muszę iść tu. Nie tu! Kurwa, tylko tu. Okej. Okay. I tak, teraz musimy tutaj. E, I potem... E, tak. Okej, teraz możemy sobie odskoczyć tutaj. E, I pójdziemy sobie do trzeciej, trzeciej dźwigni. O, moment z linką. Yeah, udał się. E, I tak, i teraz, no i potem pójdziemy sobie do ostatniego. No i tak będzie aż piętnaście minut, więc y, dość dobrze. Mhm. Oh. Okej. No dobra, tutaj mi w sumie nawet poszło jeszcze sprawniej niż w tamtym pomieszczeniu, bo w minutę ogarnąłem te wszystkie kolumny. Jakimś cudem. Dobra, no idź. No Jezu, ja nie lubię, jak to się patrzy. No szybciej to mi marnuje czas. A czas to jest cenny, ja nie mam czasu na wasze pokazywanie. No, wspinaj się, kobieto. To, że masz dużą dupę, to... Okej. Okay. czternaście minut i trzydzieści sekund. Wow. Czuję się fajnie.
O! A to było takie słodkie. Wow! Okej, czternaście minut mamy, ludzie. No mam nadzieję, że ta... Bo teraz ogólnie te dwie... Jezu, czy ja wziąłem dwa anki? Okej, bo ja się czasami denerwuję, czy wziąłem dwa. Przecież nie, bo w sumie bez zabrania anku nie da się stąd wyjść, więc to jest o tyle dobrze, że tutaj ta gra na przykład na, na, narzuca, że jeśli nie zabierzesz anku, to nie możesz wyjść. I to jest o tyle dobrze, że potem nie musisz się zastanawiać, e, czy mam ank, czy tak dalej, i tak dalej. No dobra, dobra. Dobra, dobra, dobra. E, tak, teraz jest, będzie łatwiejsza część poziomu już. No nie, wy głupki. Okej, okay, Ankh number one. Ankh number two. I tak, jej, w trzynaście minut nam się udało przejść przez bramę, zaliczając dwie komnaty. Więc mamy ogólnie trzynaście minut na zabawę z wodą i na pokonanie e, tych przeciwników tam i potem wrzucenie tych dwóch anków. Tak, e, mam nadzieję, że mi się uda. Aczkolwiek e, to jest niepewne. No, po co ja zażyłem nam apteczkę? Ha, chociaż mam nieskończono, e, nieskończone e, ilość powietrza. E, tak, ale ja tutaj mam ogarnięte, co mam gdzie, jak i kiedy zrobić, więc jest spoko. Najpierw musimy zetrzeć te dwa skarabeusze, potem musimy iść tam właśnie do góry. Okej, okej, wszystko ogarnąłem. Mamy dwanaście minut. Powiedzcie, czy ja mam jakiekolwiek szanse? Ogólnie powinienem mieć, aczkolwiek, e, no nie wiem. Free. Ogólnie powinno mi się udać, aczkolwiek e, popełniłem parę brzydkich wpadek i to zadecydowało, że niestety nie będę miał ładnego e, czasiku. Okej, więc tak, e, kurde. Może...
Okej. Tak, to musimy teraz przestawić tą dźwignię. Tak, ja ogólnie zapominam czasami tą kombinację. Wow! Oj! Jezu, mam nadzieję, że mi się tutaj uda, bo ta czasówka jest dość e, trudna. Znaczy trudna, e, trzeba być szybkim. Okej. Okej, więc tak, ty byłeś dobrze, ty do góry, ty na dół i ty w to. Okej. Dobra. Dobra, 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 wszystko już ogarnąłem. Mamy dziewięć, dziesięć minut, nie, niecałe. Powinno mi się udać. Dość szybko się rozprawiłem z tą salą. Ta. Ja tylko... Tak, my musieliśmy chyba na to nacisnąć. Wow! Okej, wyciągnij bronię, kobieto. I teraz dochodzimy do o, ciekawego momentu. Momentu walki z brzydalami. Ogólnie ona jest dość ciężka, ta walka. Dobra, wyłazić. Au! Ej! E, to wszyscy? Ej, jakim cudem? Ja muszę ogólnie ogarnąć to pomieszczenie, bo ja tu jestem zupełnie goły. Ja nie pamiętam za bardzo tutaj, co tutaj trzeba robić. Czy wiem i nie wiem. Okej. Na pewno tak pamiętam, że Tak, teraz jest mój ogólny... O! Wow! Jaki... <laughs> Tak, to, to jest trochę stresujące. Mm, siedem minut. Czy ja mam szansę? Takie moje podstawowe pytanie.
No.
Dobra, no, masz to dziecięcie Qualopeka. I teraz... E, tak, teraz... Idziemy po... Znaczy po... E, tak. <laughs> No, nie, nie, nie! O Jezu! Chłopie, ogarnij się. Znaczy chłopie. Kobieto. <gasps> No nie, dlaczego? Nie! Mogę mieć taki ładny czas. A szlak by. Mogę mieć taki ładny czas. Co ja zrobiłem źle? O Jezu, tak, oczywiście, na ostatniej, jakby teraz e, e, tak, spalę tą czasówkę na ostatniej, e, na ostatnim kroku, e, to się wścieknę. Tu, o tu, no i, no i gdzie? Nie no, no dobra, no ej, to było dziwne. Yeah, udało mi się w niecałe sześć minut. Pomijmy przerywnik. Dobra, bla, bla, bla. Bla, bla, bla. Quick time event teraz, tak. Jej, dwadzieścia trzy minuty mi się udało przejść poziom. E, bonusów żadnych. No cóż. E, dobra, więc to by było wszystko w tym odcinku. W następnym odcinku zostaną już tylko dwa poziomy, i z których wybiorę chyba e, ten e, Obelisk Amon, ale się to, to się jeszcze zobaczy. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał i do zobaczenia w kolejnych. Pa, pa!